Aktywna Szkoła to projekt ministerialny, którego celem jest aktywizacja młodzieży do podejmowania aktywności fizycznej w godzinach pozalekcyjnych. W ramach programu uczniowie mogą korzystać m.in. z boisk, hal sportowych, siłowni, a także strzelnic. Projekt z powodzeniem funkcjonuje w Zespole Szkół imienia generała Nikodema Sulika w Dąbrowie Białostockiej.
Myśmy właściwie podjęli temat od razu i ucieszyliśmy się bardzo na samą myśl, że możemy właśnie w taki sposób funkcjonować, ponieważ po pierwsze mamy zaplecze w postaci internatu, czyli to jest blisko 100 osób, które tam mieszka i które z przyjemnością jakby tej sportowej aktywności się oddaje, a ponadto pozostali uczniowie, ale wcześniej jakby program dopuszczał także udział osób z zewnątrz, w związku z tym także oni korzystali jakby z tych zasobów, czy byli to rodzice, czy po prostu mieszkańcy. To założenie było dla nas bardzo wskazane, ażeby takie właśnie kroki podjąć i rzeczywiście do tego programu od razu się zgłosiliśmy i staraliśmy się jak najszerzej jakby w nim uczestniczyć. Obecnie wykorzystujemy kilka miejsc, w którym ten program jest realizowany. Jest to hala sportowa, jest to siłownia, jest to strzelnica wirtualna oraz strzelnica na broń pneumatyczną i boisko szkolne. Tych jakby elementów tutaj udało nam się zgłosić kilka. Otrzymaliśmy ze strony ministerstwa wsparcie w postaci zatrudnienia osób, które są instruktorami, które opiekują się tymi obiektami, a jednocześnie dzięki nim pozostałe osoby mogą uczestniczyć w zajęciach. Stąd też rzeczywiście wydaje mi się, że jest to na tyle skuteczny sposób w tej chwili realizacji zajęć, że o lepszy nie trzeba.
W chwili obecnej realizowany jest program przewidziany na rok 2025. Ministerstwo nie wyklucza możliwości jego kontynuacji oraz zabezpieczenia środków finansowych na kolejne lata.